Panie pośle, w miniony piątek na Chojnickim Starym Rynku było spotkanie zorganizowane przez Koalicję Obywatelską z udziałem m.in. marszałka Senatu pana Tomasza Grodzkiego na temat promowania akcji obywatelskiej kontroli wyborów. Byli też na tej konferencji prasowej, spotkaniu lokalni parlamentarzyści oraz pan starosta chojnicki. I ja mam prośbę do pana, aby pan skomentował, odniósł się do niektórych słów, które tam padły. Ja tutaj mam wydruk artykułu z Chojnicy TV i na przykład pani poseł Agnieszka Pomaska na koniec swojego wystąpienia zapytała zgromadzonych, czy jesteście gotowi do tego, by odsunąć tych bandziorów od władzy. Natomiast pan starosta Marek Szczepański użył takiego piłkarskiego porównania, jeśli chodzi o organizację najbliższych wyborów parlamentarnych. Ten mecz będzie nieuczciwy, bo sędziowie będą z PiS-u, catering z PiS-u, obsługa techniczna z PiS-u. Ale najważniejsi są kibice. To od was zależy, czy przypilnujemy wybory. Jakby pan to skomentował, panie pośle?
Szanowny panie redaktorze, może najpierw skomentuję sam pomysł tego, co się zadziało na rynku. Ja myślę, że w podtekście ci, którzy byli na rynku chojnickim, parlamentarzyści, mieli zupełnie coś innego. W podtekście mieli to, co powiedziała pani poseł Pomaska, używając słowa odsuniemy bandziorów od władzy. Szkoda, szkoda. Rzeczywiście żałuję, że przez te dwie kadencje nie udało nam się w sądownictwie doprowadzić do sytuacji, że za wypowiedziane słowo ponosi się odpowiedzialność także. I to też karną. W ustach, zwłaszcza pani poseł, takie słowa nie powinny paść. Szanuję każdego parlamentarzystę z racji tego, że jest wybranym przez naród. I tego szacunku oczekujemy w drugą stronę. Pani poseł, za pośrednictwem telewizji pana Erdmana zwracam się do pani, żeby pani przeprosiła za te słowa, haniebne słowa. Jeżeli chodzi o wypowiedź pana Marka Szczepańskiego, starosty chojnickiego, to powiem tak, opozycja uczy się od nas.
Uczy się od nas opozycja, mianowicie, by była kontrola wyborów. Wspomnę rok 2014, wybory samorządowe, gdzie były dosyć dziwne, zaskakujące wyniki, były tak zwane książeczki, w których to na pierwszym miejscu PSL był, duże wyniki były, potem tych książeczek odstąpiliśmy, ale na jednym ze spotkań wtedy już po wyborach mówiliśmy: kontrola wyborów, kontrola, mężowie zaufania. Wtedy pojawiło się, wtedy może i wcześniej myślano o tym. Od 2015 to my, jako obóz rządzący, to myśmy przedkładali mężów zaufania do poszczególnych komisji, wcale nie opozycja. A po co mężów zaufania? Żeby kontrolować wybory. Po co chcemy kamery? Żeby kontrolować wybory. Tak? I dochodziło do wielu nieprawidłowości w przeszłości. Nie będę dzisiaj panu redaktorowi o tym mówił, chociażby jedna z nich, że dopisywano krzyżyki w komisjach. Tak? Dali na palcu znaczek i dwa głosy, głos nieważny. Przeprowadziliśmy kontrolę wyborów. Kontrolę, powołujemy Korpus Ochrony Wyborów i to pozwoliło nam na to, że te wyniki były bardziej wiarygodne. Zaczęliśmy wygrywać. Także cieszę się, że też mówi pan starosta to, kiedy nie śniło się Platformie Obywatelskiej wcześniej, żeby wprowadzać mężów zaufania do wyborów, żeby kontrolować. Nie będę komentował tego, dlaczego wcześniej nie chcieli mężów zaufania, a teraz o kuriozum chcą nas podejrzewać, że będziemy fałszować wybory. Nie będzie tego z naszej strony, zapewniam. Nie będzie tego, ale gdyby się cokolwiek zdarzyło, to winni będą karani, ale absolutnie jest to niedopuszczalne. Ja jestem odpowiedzialnym politykiem za okręg 63 pięciu powiatów. Tworzymy Korpus Ochrony Wyborów i mówimy wprost, w każdej komisji musi być mąż zaufania. I jeszcze jedno. Gdzieś około rok temu, kiedy usłyszałem z ust naszego polityka, konkretnie z Kartuz, że byłby mąż zaufania, gdyby jego rola też była płatną, ja mówię, o czym kolega opowiada? To jest nasze zadanie, żeby wprowadzić taką osobę, która z potrzeby obowiązku wejdzie, będzie pilnowała wyborów. Uczciwych wyborów.
I o dziwo, po jakimś czasie wprowadzamy, ku mojemu zaskoczeniu, w 50% funkcję płatną. To się obudziła opozycja. A może to ich trochę podrasowało, że rzeczywiście teraz, skoro tak, to idźcie, pokażcie i mówcie, że PiS oszuka. Kto oszukiwał, my wiemy. Nie Prawo i Sprawiedliwość, panie redaktorze. Nie będę wskazywał palcem partii i ludzi. Nie my, ale najlepiej jest kłamać kłamstwami Palikota. Kłamcie, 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 aż naród uwierzy. Mówcie, mówcie, że PiS oszukuje przy wyborach. To po co my byśmy mieli kamery wprowadzać, bata na siebie? No trochę rozumu w tych wypowiedziach. Także mają prawo być na rynku, jak najbardziej mają prawo mówić, ale zważ na słowa. Nie obrażaj. Nie powoduj większej jeszcze wojny między Polakami, bo ona jest polityczna dzisiaj. Jest w wielu przypadkach, ludzie są agresywni. To po co używasz słów bandyckie metody, od bandytów nas wyzywasz, pani poseł, po co? Po co mówić, że my oszukamy przy wyborach, że jesteśmy oszustami, bo trzeba Nie, nie ma na to dowodów, więc zważmy na słowa, idźmy w uczciwe wybory, bo Polacy potrzebują uczciwych wyborów, uczciwych wyborów i o to apeluję.
Dziękuję bardzo za odpowiedź.
Dziękuję bardzo.